Odkąd żyjemy na Ziemi, zostawiamy po sobie ślady. Archeolodzy oraz historycy, badając je, piszą historię człowieka. Czasem odkrywane znaki z przeszłości niosą jakby świadomie wysłany do przyszłych generacji komunikat. Od tysięcy lat płyną do kolejnych pokoleń strumienie informacji. Większość ich pozostało i pozostanie w sferze domysłów, konstruowanych według wiedzy, wyobraźni i emocji adekwatnych dla czasów, w których człowiek je odczytuje. Wysyłanie znaków rozpoczęło się 40 tysięcy lat temu, w momencie odkrycia barwników, narzędzi i potrzeby tego rodzaju działalności. Malarstwo jaskiniowe, ryty naskalne, czyli sztuka paleolitu, jest nieprzerwanie eksponowana w swych naturalnych galeriach, na ścianach pradziejowych jaskiń. Sztuka, jak nić Ariadny, biegnie od korzeni, towarzysząc nam przez tysiąclecia, utrwalając w świadomości motywy, z czasem osiadające w pamięci jako symbole porządkujące nasz świat. Oznaczają go, odnosząc się do zbiorowej wyobraźni. Drzewo. W tym miejscu i okolicznościach to drzewo święte, które lokuje się tylko w środku świata, naszego własnego środka świata. Umożliwia łączność między niebem a ziemią. Tak uważali mieszkańcy starożytnych Indii. Tak myśleli Słowianie, uznając dąb za drzewo sakralne. Archaiczne tradycje włączane są przez nowożytnych twórców w ich dzieła. Wszystkie detale, gesty coś znaczą. Naukowcy jednak przestrzegają. Każda interpretacja niech pozostanie hipotezą. Czy lira to tylko instrument, czy z racji wykorzystania skorupy żółwia do konstrukcji jej pudła rezonansowego występuje na płaskorzeźbie także w roli podstawy świata? Wszak żółw jako podpora mechanizmu niebiańskiego i całego kosmosu jest zjawiskiem uniwersalnym wśród mitów ludów indoeuropejskich, także w Grecji. Czy wpisany w kontur bębna zygzak jest tylko sznurem naciągającym membrany? Czy również znanym od czasów faraonów symbolem wody? A jeśli tak, to czy rebus składający się z połączenia bębna i wody nie sugeruje odczytania rytu jako symbolicznego przedstawienia najważniejszych bóstw słowiańskich? Peruna, tego, który uderza, i Welesa, który przed uderzeniem skrył się do wody. Spirala jest obecna od wieków w ikonografii wszystkich znanych nam cywilizacji. Oznacza transformację, przejście ze starego w przestrzeń nowego. Czy ring, pierścień w dłoni dziewczyny przedstawionej w transowym tańcu, to tylko współczesny tamburyn, czy raczej symbol szczęścia, który jest w mitologii słowiańskiej przypisany bogini Ładzie? Snop zboża przygarniany przez kobietę.
Postać siedząca z reguły jest odczytywana jako najważniejsza wśród przedstawianych. Wyposażona w atrybut w postaci zboża, skłania do przypisania kobiecie roli bogini Mokoszy, Matki Ziemi, jednego z najważniejszych bóstw w mitologii Słowian. Czy papirus w ręku Mokoszy, mocnym gestem wzniesiony ponad wszystko, oznacza pochwałę nauki? Czy jest to przesłanie wzywające do poznania osiągnięć naukowców, inżynierów, a zarazem zakaz szukania odpowiedzi na odwieczne pytania w świecie nadprzyrodzonym? Z góry przygląda się wszystkiemu wiekuiste słońce. Takie samo dla nas, jak i kolejnych pokoleń artystów, potomków autorów pradawnych fresków. Symbolizujące teatr maski tragedii i komedii, naszą historią uzupełniamy o wizerunki innych emocji. Historie, ich obrazy, treść zaszyfrowana w symbolach są wszędzie, gdzie działał człowiek, czyli także tuż obok nas.